Dawne czasy, to było na lotnisku Okęcie. Polowałem na Elę Fitzgerald i po prostu ani jednego zdjęcia nie miałem z nią, ale to mi się udało strzelić, bo to z Krakowa, tacy z piwnicy pod baranami muzycy.
Mhm.
Przypadek.
Nie ma, Nie ma, nie ma przypadków, nie ma.
Dwa zdjęcia zrobiłem. Dwa zdjęcia jeszcze z taką kobietą pomarszczoną. To robiłem właśnie na tym, na Okęciu.
Hmm.
A czy wie pan, kim jest kobieta z psem?
Proszę?
Kobieta z psem, kobieta z aparatem fotograficznym, koło której...
To takie poruszone zdjęcie.
Tak. Czy pan wie, kto to jest?
Poruszone, tak. Z, z lajką jest. Z lajką z tą długą lufą.
A, też, słuchajcie, to była, to była przygoda niesamowita, bo ja miałem aparat te Zenit, taki z człowiekiem, co...
O tutaj, to jest to.
I ja tam patrzę, idzie taka kobieta, i ja jej wcisnąłem ten aparat. To znaczy, to, to była moja ingerencja, że ja jej wcisnąłem. To nie był jej, to był mój aparat.
Mhm.
I patrzę, cholera, no jest, zrobiłem dwa zdjęcia, a to akurat nawet, prawdę mówiąc, nawet nie widziałem tego psa, głównie się na niej skupiłem. Ten pies się pojawił, on, on zrobił ten drugi plan, jak gdyby.
Mhm. Tak, tak, zrobił historię.
To historia. Czasami tak jest, że nie, myśl, nie myślałem za dużo. Jakbym myślał, czy coś, a czasami nie myślę, tylko strzelam i mam szczęście.
No tak. Bo też jest, bo też jest w albumie, ale nie wiem, czy w tym, czy w tym wcześniejszym zdjęcie samej tej kobiety, takie centralnie.
Tak, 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 tak. To też z zaskoczenia, bo widzę no, ciekawą osobę, to były dawne czasy, lata sześćdziesiąte, o kurczę.
No właśnie. W Łodzi zrobione chyba.
W Łodzi, tak, tak, w parku w Łodzi.
No właśnie, to jest... No.
Także, także taka była prawda o tym zdjęciu, że, że on, ona, ona była zaskoczona, no, korzystałem ten moment. No, tak przypadki czasami są.
Aha. Tak.
Jak gdyby czasami jest taka sprawa, że, że e, e, trzeba, trzeba coś dodać do historii, albo no, czasami, bo ja, bo ja, ja, ja takich numerów nie robię, nigdy, no bo rzadko, bo ja jestem aparatem, ale to, to, to akurat tak było, bo byłem w innym okresie czasu, bo to było.
Tak, tak. Mhm.
I później już tego nie robiłem, że nie, nie wciskałem nikogo, nie prowokowałem.
Tak.
Po co?
O, właśnie. Tak, to. Tak, to ja to zdjęcie wybiorę do analizy podczas spotkania <laughs> Polskiego Towarzystwa Fotograficznego, a dopiero potem ujawnię prawdę.
To, to jest cała historia. To jest cała historia, bo wie pani, czasami takie historie ludzie, ludzie czasami wymyślają, kombinują, a ja mówię prawdę, bo, bo, bo najlepiej mówić prawdę, a nie kombinować.
O. Tak. Tak.
Mówię,
A my mamy pytanie, jeśli możemy. Chodzi nam o zdjęcie z dziećmi na trzepaku.
proszę?
Takie z, dzie- z dziećmi na trzepaku.
Tak.
I mamy pytanie, ponieważ tutaj w tym albumie i, i na wystawie jest tak zaprezentowane jak właśnie wiszące, natomiast w drugim albumie
W albumie jedna dwieście pięćdziesiąt jest ono odwrócone lustrzanie.
jest odwrócone.
Mhm.
Wie, wie pani, ja nawet ja nie panujemy takimi sprawami. Być może przypadek, bo wie pani, ja, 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 ja bym tego nie odwracał, jeżeli jest odwrócony, a może w tym odwróconym ma mocniejszy efekt, także
Właśnie chcieliśmy się spytać, czy to przypadek, że odwrócono? Tak. Mhm. Nie, no właśnie byliśmy ciekawi, czy to było dzieło przypadku.
Tylko któro jest odwrócone?
nie, nie, to przypadek.
Któro jest odwrócone też,
Negatyw po
Ja nie
prawda?
prostu. Mhm.
kombinuję takich sztucz, sztuczek, nie
Aha, tak, no
No właśnie,
używam
dokładnie,
wiemy o tym.
tryków.
wiemy o tym właśnie
Właśnie wiemy o
Nie, nie, nie.
i tak.
tym, że pan ceni prawdę tą w obrazie i dlatego byłyśmy zdziwione, że...
Tylko, tylko autentycznie robię te zdjęcia, prawda, dokumentalnie, więc później już nie, nie, nie kombinuję.
Trzeba zobaczyć w albumie, obok którego jest zdjęcia i czy my y, zrobiliśmy to, czy, czy bardziej,
Mhm. Czy tam, ta, tak.
Czy wydawca.
czy bardziej drugi wydawca.
Znaczy, czyli, czyli
Mhm.
Proszę poszukać.
w lajce jest tak, jak wisi
O to.
Ale
tutaj.
Tak.
rzeczywiście to jest ciekawe, bo wy uważnie obserwujecie to.
Tak, bo... No oczywiście, że tak.
To, to
Może, może tutaj Wieteska po prostu chciał, żeby było, żeby
Ja myślę, że le, lepszą wersją jest ta z tego albumu niż ta z tamtego
nie, nie pamiętam, tak. No to, to,
Czyli ta wisząca.
wcześniejszego.
Czyli ta
no to dobrze, czyli
Czyli ta
wisząca.
rozwijało się.
wisząca, tak.
Dobra, lepiej.
Nie, jeżeli jest wisząca, to znaczy, że jest prawidłowa.
Że jest prawidłowo.
Czyli tamta była odwrócona.
No właśnie, czyli tamta odwrócona.
No to już wiemy, to już wiemy, że tamta była
To się
Dobrze.
odwrócona. Także dziękujemy za
zdarza bardzo często.
Dziękujemy.
Rodczenki, słynny portret matki w czterech wersjach.
odpowiedź. Aha.
No
Tak,
Ten, z
właśnie, no
tak.
tego samego negatywu w czterech wersjach znany.
właśnie. Albo jest też, albo też w albumie tym jedna
Przekadrowane.
Nie, dwieście pięćdziesiąt szósta.
dwieście pięćdziesiąta, jedna dwieście pięćdziesiąta zdjęcie, na którym jeżdżo, jedzie, jeździ, jeździ chłopiec na rowerze, jest w kwadracie,
Mhm.
Tak.
a w tym albumie Lajki jest ono ucięte, jakby część koła tego śladu, prawda, jest odcięta i jest
O. A, to bardzo uważnie obserwuję. A który jest lepszy efekt?
<laughs> ten, który wisi tutaj i jest w lajce.
A to dobrze, to, to lajka górą.
<laughs>
Ja nie pamiętam, przecież imprezowaliśmy, jak to składaliśmy. Tak,
Aha.
O, to takie backstage bardzo ciekawe.
żartuję, oczywiście.
Ale była impreza artystyczna, dlatego
Dobrze.
Artystyczne.
efekt jest mistrzowski.
Y
No.
Powiem, że jak nigdy przygotowuję się do, jak przychodzę na różne wystawy, tak nigdy się tak nie przygotowywałam jak <laughs> przed pana wystawą, dlatego że mamy poprowadzić po prostu spotkanie, tak jak mówiłam, omawiające jakieś fotografie, więc dlatego pozwoliłam sobie też nagrać to, co pan powiedział.
Fajnie.
Będzie pan tematem Lubelskiego Towarzystwa Fotograficznego najbliższego spotkania.
Towarzystwa Fotograficznego.
E, Jest na wystawie taka fotografia, na której e, mężczyzna trzyma e, monidło i przed, e, i, i jakby pierwszy...
A, tak, tak.
Mhm. To jest akt.
To, to, to jest właśnie też y, sytuacja z okresu, kiedy byłem w szkole filmowej i, i przypadek sprawił, że, że to była, y, ja nie pamiętam, ale w każdym razie to było gdzieś zrobione na terenie szkoły filmowej, w, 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 jakiś, no po prostu w trakcie jakiejś zabawy, czy no, to, już nie pamiętam dokładnie.
Mhm.
W każdym razie to, to było zdjęcie właśnie też z lat sześćdziesiątych z tym.
Mhm.
A nie, docen-, nie, nie doceniałem tego zdjęcia, ale, ale, ale tutaj wybrano to zdjęcie i ono, dzisiaj patrzę się na nie i mówię, to, to nawet coś w tym jest.
Mhm. Tak.
Coś w tym jest ciekawego. A, w, a, a wtedy, wtedy w tym czasie to ja w ogóle to zdjęcie traktowałem, no, wiesz, to, to, no nie zwracałem uwagi na to.
Mhm.
Dopiero ktoś wskazał mi te, te, to zdjęcie, na to zdjęcie i, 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 i z dobrym efektem, bo to, to nie jest złe zdjęcie.
Mhm.
A wtedy myślałem, że to takie zbyt łatwo poszło, więc przywiązywałem do tego wagi.
Mhm. Tak, i ja często moim znajomym, takim, którzy zaczynają fotografować, mówię, żeby nie usuwali zdjęć, prawda?
Tak, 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 tak.
Żeby ich nie usuwali, nawet nie ostrych zdjęć, żeby nie usuwali niczego, bo za dziesięć lat, za pięć lat, za dwa miesiące spojrzą na to zdjęcie inaczej.
Tak, bo czasami tak, to jest, to jest dobra uwaga. Tak jest.
No, w przypadku negatywów jest trochę prościej, bo wtedy...
No tak, tak.
Natomiast rzeczywiście tych zdjęć cyfrowych robimy znacznie więcej niż...
Tak.
No tak, i później selekcja jest trudna.
I selekcja, no właśnie, ja...
No, w ogóle inna, inna, inne przeżycie. Jak pani ma negatyw, za który trzeba zapłacić, to pani musi myśleć.
Tak.
Ja, ja miałem dwie, trzy rolki na tydzień i musiałem kombinować, no bo były inne czasy. Nie było nawet kasy na film.
Mhm.
Także no, teraz jest po prostu tak samo z filmami. Te filmy teraz, no, dużo materiału się kręci, później selekcja jest bardzo trudna, no bo y, dawniej to trzeba było wszystko wymyśleć przedtem i skupić się.
Mhm. No właśnie.
No.
Kiedyś chyba trzeba było mieć po prostu więcej talentu.
Tak, to, to inne czasy były, tak.
To tak? A teraz każdy ma talent.
Teraz to każdy może zrobić. Trafi, nawet zrobi zdjęcie, nawet dostanie, dostanie główną nagrodę World Press Photo, no i co?
Fotograficzny, fotograficzny.
I dalej. A wtedy się robiło zdjęcia i, i wtedy po prostu filmy i te filmy do dzisiaj są świeże.
Tak. One nie ginęły też w tłumie, a teraz...
No.
Tak, no właśnie.
Filmy są świeże, ciekawe, a teraz
No teraz tak, no jest rzeczywiście zalew y, zewsząd różnego rodzaju fotografii.
Mhm.
Wykonywanych głównie komóreczkami, tak.
Yy, tak. O, komóreczką, bo nie chciało mi się dźwigać aparatu.
Oczywiście, no ja też na wakacje w zasadzie tylko i wyłącznie już biorę komórkę. Rzadko biorę.
Dziękuję panu bardzo.
to ja wam dziękuję za przyjście.
Porozmawiam z kolegami z towarzystwa na, na te tematy, które poruszyliśmy.
Dobrze. Proszę ich pozdrowić ode mnie. Każdy ma buławę marszałkowską w plecaku. Aparat w plecaku, buława marszałkowska w, w zasięgu ręki.
No tak.
Dziękuję bardzo.